Halo, halo, siemano, ekipa wszechczasów Minecraft Dungeons. Zapraszamy, tak? Zapraszamy, zapraszamy, tak? To jest chyba moje na razie standardowe przywitanie, niewiele się zmieni, tak? Zobaczcie, <laughs> haha! Znaleźliśmy Foxiaka ze skrzynią. Pytałem się, czy jest skrzynia, Foxiak mówił, że nie ma, a jednak jest. Aha. Smaragdy były w środku. Okej. Zawsze pięćdziesiąt. No i co, Foxiak, jaki etap dzisiaj nas czeka, co? Na razie gramy na najłatwiejszych poziomach trudności.
Czeka nas pustynna świątynia.
Idziemy dalej. O, udaj się do inne wymiary, wyspiarskie krainy. O kurde.
Nie, to później.
Inne wymiary. <gasps> Poczekaj, bo kliknąłem na wyspiarskie krainy. Czekaj. O kurde. I'm sorry. <laughs> Wywaliło mi grę. <laughs> To chyba nie tak miało być. No dobra, I'm sorry. Ładuję już. No cóż, zostawimy to na nagraniu, będzie ciekawie, a wy zobaczycie mój ee, pff, zamotany pulpit oraz opening Minecraft Dungeons, Xbox Game Studios. Dosyć często niestety ta gra się wywala, nie? Ciekawe, czy ta wersja Steamowa też tak ma.
Muszę na chwilę do menu wyjść, bo mi się dungeon spodobał.
Jasne, jasne. No ja stworzę grę, ty dołączysz jeszcze raz, nie? Akurat. Unreal Engine jedynka. A to też nie rozumiem. Podstawą miodności gier jak dla mnie to jest też przede wszystkim jak to się gra i czy to jest fajne, tak? Uważam, że Minecraft Dungeons daje radę. Nie?
Mhm.
Też i mam lutu trochę i klimacik fajny. Gierka jest przede wszystkim szybka, tak? My to na razie przechodzimy spokojnie, żeby pokazać etapy, także Foxiaczku, czekamy na ciebie, ja już nic nie zmieniam. <laughs> Nam do normalnego sprzedawcy brakuje takiego, co losuje właśnie te, nie wiem.
No.
Nie? Powinniśmy mieć go chyba wcześniej, nie?
No później gdy tak już idziemy to wszystkie. Dobra. Widzę, że się fajnie kręci. Przyjdziemy do pustyni. Znaczy świątynnej pustyni. To jest już mapa zabawy.
Mhm.
To się będziesz ciężko bawić.
Jo. Ciężko, ciężko. To już może być klimacik.
O.
Deep within these halls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom.
Głęboko w tych salach czeka na ciebie potężny nekromata.
The necromancer wields an enchanted staff that holds the power to summon the undead. We must destroy it before the Arch-Illager can claim it in his tiny evil hands. That would surely be the doom of us all.
Dziewczyna mi przypomina trochę tą dziewczynę na hologramie z Halo.
Znajdź grobowiec, nowy cel. No cóż, ekipa wyrusza. Na razie droga prosto przed.
Uwaga. To już nie będzie normalny chyba zombiak, wiesz?
Czego ty bijesz? A te sztyletami atakujesz, dlatego tak szybko, tak? Tak, już są twarde te moby. No, zaczyna się robić wesoło.
Dlatego mówiłem, że ciężka zabawa.
Ale skrzynek.
Niebieski? Jakiś mobek dziwny.
O, co to jest? O!
Jak to się nazywa? A, ty to szybko zabiłeś.
Nie wiem, jaki tu.
Ale jakieś czary rzuca. Wiesz co, ja nie wiem, czy jeden z nas nie fajnie jakby był magiem i z odległości by pakował. Kurde, ja nie wiem, co ja mam z tymi strzałami. Zawsze mało mam tych strzał.
Ja mogę z tyłu siedzieć. Bo ja nie lubię tej mapy.
Mapy nie lubisz?
No tej mapy.
Ja lubię. Bardzo fajna, pustynna.
O nie, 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 ja chcę się wycofać, chciałbym się wycofać, tylko nie mogę.
<laughs> No oni generalnie...
Walcz. Paliłem go. No i ogień jest przydatny.
Yeah. Dobra, ulecz się, foksiaczku. Pamiętam, że to była chyba pierwsza raz, jak kiedyś pierwszy raz graliśmy, potem już dalej nie przeszliśmy.
To była dla nas trudna misja.
Eee... Jedna dla ciebie, jedna dla mnie, ok? To była trudniejsza misja i ginęliśmy na niej.
O, poziom.
Yeah. Tym coraz lepszy ekwipunek chyba zdobywać, wiesz? A?
O, proszę. No.
Chodź tędy, chodź, tu jest jakiś mini labirynt.
O, o Jezu, są pułapki. A wiem, czemu to była dla nas wcześniej trudna mapa.
Czemu?
Jezu.
O. Uuu.
No to za mechanik.
Bierz klucz? Chcesz?
E, tak, tak, tak.
O.
Mieszkę na tył.
Au.
Uważaj, pułapka.
Wiem.
E, chował mnie.
Co? Czemu co?
Chował mnie. O!
No, z tymi mopkami już jest ciekawie.
Gdzie ten klucz? Uciekł mi.
Jak klucz się uciekł?
Wracamy. No klucz mi uciekł.
Jak klucz?
No one uciekać mogą. Jak się wystraszą. Jak się wystraszą, to...
A on ma! A rzeczywiście. <laughs> Jaki motyw! <laughs> Uwaga, klucz ucieka.
No wiem.
A bo cię mobek trafił. Uciekaj od mobków. Zostaw mobki. Czekaj, ja będę walczył z nimi.
Biegnij.
Ale strzeliłem.
Dobra, zaraz łóżka. O! No co, to Co to było? Jakaś katana.
Jo.
Sorry, musiałem.
Czy ja tu gdzie? Tu, tu jest przejście, jakieś wejście, chodź mini. Co to jest? Nie wiem.
Na jakieś przejście. No mała, mała.
Jakiś taki mini dungeon.
Ja tutaj wytestuję tego ducha. I ten duch nam pomaga. Dobra. Duch strzela. Zobacz, on nam pomaga. Ten duch. Wiesz, daj mu strzelać.
No to musisz go używać.
Ale to on musi podejść.
Zbroję mam. Zbroja złodzieja. Co to? No dobra, tu już wszystko. No to idziemy tak do góry i po lewej stronie mam jeszcze też pomieszczenia do sprawdzenia. Skrzynka z, z tym.
No, bo ja jak zabijam i się daje, ja te dusze lubię zbierać. Mechanikę, dlatego stoję czasami.
Dobra, ognisko odpalone. O, tu jest jeszcze. Emeraldy, emeraldy, wszędzie emeraldy.
Teraz druga strona.
Yo, yo. Chyba nic nie mam. Dół został z drugiej strony.
No nie. Graj.
A, to nie twój duszek, dobra. Myślałem, że to...
Mój duszek ma taki kaftan.
Ale przyznam, że wygląda podobnie.
Myślałem, że to coś będzie. Ja poczekaj.
Czekaj, teraz odpaliliśmy dopiero wszystkie.
Ja muszę zbierać, o tam są.
O, nowe miejsce, co to jest?
Dolna świątynia. Misja odblokowana.
Dolna święta.
Dolna misja jakąś.
Aha, no dobra, no to wychodzimy stąd. Okej, miło było, fajnie. Wracamy do głównej, do głównej przygody na tej mapie. Całe ognisko załadowane.
Bo w ogóle większość bloków w tej grze w ogóle są z Minecrafta. Zauważyłem.
No tak, tak. No, w końcu Minecraft, nie?
Uważaj!
Świnia!
Nie, nie!
Coś zebrałem.
Kołczan od ręki dostałem. Co to jest?
Duży mak.
Chroń mnie sen.
U, co to?
Wszystko w tej krainie jest na duszę.
Karcenie razy sześć.
Za nami zostały mopki, czy nie?
Jest.
W górkę.
Zawsze trzeba wszystko zajrzeć, bo może coś się znajdzie.
Cy, nie przepuścimy niczemu, ale już taki klimat oazy trochę, nie? Pustynia.
O!
Oho.
Kurde, pułapka.
Ostrza.
O!
Au!
O! O, dostałem! Ała! Ja tu się zabiję zaraz!
Nie będziesz musiał się golić. A, to szkielety można sprowadzać w ogóle pod to.
Ała!
O nie! O, świetne życie.
Prawie znowu umarłem. Ja nie dam rady, teraz mam połowę życia.
Dobra, czekaj, aż się uleczysz, nie?
Nie mogę, mi się się nie regenerowało.
To emerald. Czekaj. Czekaj, czekaj. Z tyłu, bo biegałem dookoła pomieszczenia.
Czekaj.
A, my tu ścieżki w górę nie sprawdziliśmy jednej. No patrz, patrz, włącz mapę. Widać ładnie, jak nie sprawdziliśmy jednej ścieżki w górę.
A.
Wracamy tam?
No.
Chodź, zobaczymy.
Ja wolę nie iść tam tą stronę.
Część pułapek możemy ominąć. O, emeraldy jeszcze zostawiliśmy. Au.
A!
Tu.
Jezu, ta mapa mnie do zawału zaraz da. Można umrzeć. To w najgorszy sposób. O, era. Znowu ranny jestem. Teraz znowu jestem ranny.
No niestety tutaj z walką chyba trzeba trochę robić inaczej, mniej trochę bezpośrednio, wiesz? Bo zobacz, ja już tak mopka nie zabijam na hita, nie?
Czemu to, to, to moje strzały tak nie strzelały?
Nie wiem.
Chyba, chyba jednak wrócę do mojego, do mojego starego totemu regeneracji.
Tu nic nie ma, tak? Sobie przyszliśmy tak po prostu, tak? Jest coś ukrytego.
No chyba, chyba nie było aż tak warto tam iść.
Ciekawe, może czegoś nie wiemy, nie? Pewnie nie znamy wszystkich sekretów Minecraft Dungeons.
O! Kurde, znowu dostałem. A nas tutaj zabić się można.
Jo.
Się o to nie boisz?
Można, można.
Najważniejsze, że emeraldy są.
Poziom bez emeraldów to żaden poziom. O kurde, znowu. O cholera! Tak zauważyłem.
<laughs> Nie wiem, niechcący wcisnąłem. Nie jest jakaś skrzynka.
Aaa! Co tu się dzieje?
Pułapki są.
Pomocy! Mało. A przez C H. Bo nawet samo. Ała!
Uważaj.
Znowu zostało. Odejdź ode mnie. Straciły przydanie. Łapka. O!
Masz? Strzały, bo ja zabrałem tamte. Masz. Strzały są z tyłu. W końcu umówiliśmy się, że jeden bierze jedne, tak? Uła.
O! No i znowu.
Ender. Gdzie on jest? Oh yeah.
Dałem ponurą zbroję. Eee,
Idziesz?
tak. A nie mogę.
Poczekaj, zbroję sobie później poglądasz.
O!
To zrobimy przerwę w mieście, nie? Taką na dogranie. Chyba nic nie ma.
Eee, no, opcja jeszcze. Dobra, chyba nie. O. Czekaj na mnie w czas.
Czegoś... A, tędy, lol. Górą. <laughs> Nie zdążył odpalić.
Bliżej. O kurde! Nie zepnął się!
Zrzuciliśmy go.
Ja bym prawie.
Zombie jak zwykle był.
No to już.
Uh. Holender. Czekaj, bo już też ledwo z życiem.
No to się ulecz, chodź. Ja się...
Lewia na ósmym.
Ta mapa jest ciężka niż się wydawało chyba.
Jemy, nieźle.
No na razie jeszcze nikt nie umarł, ale może to się jeszcze coś wydarzy.
No zobaczymy na bossie, nie? Jak będzie.
Tu będzie. Och, nie. Chyba będzie, skoro takie armie tutaj są. Musi być.
Ale przynajmniej jest wesoło. Czasem nie wiadomo, co się dzieje. Normalnie prawdziwy hack and slash. Tutaj w górę chodź.
Sami mam
Foxiak.
wrażenie, że ta gra sama się...
Chodź, drop był.
Nie wiem, jak się...
Tam były emeraldy. Tu, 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 Foxiak. Źle poszedłeś na dół. Chodź jeszcze tu emeraldy są. I drugie.
Daję.
More emeraldów.
Jest taki chudy, że ominął moje strzały. O!
Okej. Więcej emeraldów, chodź, chodź. Zombiak jeszcze. Uuu. Ilfa. No i obstukaliśmy wszystko.
Moje strzały wybuchowe też akcji dają.
No. Daję radę. Bardzo lubię tą petardkę. Mam tego pieska, nie wiem, co piesek daje.
To jest droga do grobowca? Jesteśmy chyba w...
Zdobądź laskę. Możliwe.
Bądź laskę. Idziemy po laskę. Och, kurde. Dobra, chyba walka z bossem będzie. Wow. Dobra, będzie walka z bossem, bezimienny.
Ale o shit! Jakie te? Boże, jak się sfokusuje na kimś.
I mnie. Hajsen. Pali się. O kurde. Co tu się dzieje? On fejkowe ciała robi. Się fejkuje. Uważaj. Pal się. Nie.
Trochę pobiegać.
Nie, umieram. Leczę się. Nie. Znowu umrę zaraz.
Bo do niego czas czas z odległości.
O, nie. Nie, nie można zostać kamieniem.
E! E!
Dobrze, że strzał ci się trochę pozbierało.
Nie, nie! A! Gdzie on jest? O!
O kurde!
Ile ich jest?
Ile iluzji.
O nie! Żyj sennaz! Sennaz, żyj! Proszę!
To znaczy, obudzisz się? Jak nadejście nocy zrani cię? Co to znaczy?
No, musi mnie łupić ten.
Krzesić?
Tak. To będzie z dala ode mnie.
No nie bardzo, zaczynam mieć mopki jakieś.
Na razie chyba na mnie jest skupione. Ty zmieniłeś armor?
To cały czas nie biegam.
Musiałem nie zauważyć.
Trzymaj. No dawaj, uciekaj, lecz się. Tylko nie zgiń, foxiak, uciekaj. Ja nie mam H P teraz, misiek. Uciekaj dookoła areny z daleka od niego. Tej petardy mu od czasu do czasu. To jest długa walka, nie? O, nie mam potek! Zginąłem! O, Holender. Krzesisz mnie? Dasz radę? Jestem po lewej.
Może.
Nie, nie.
Kurde.
Nie, nie, pobiegaj na razie. Poczekaj, jak on się... O, o jak rzuca skille, teraz może mnie możesz wskrzeszać. Szybko.
Dobra, po... Fuck.
Chyba kumulację zebrałeś na bossie. <laughs> Zwykły boss w ogóle.
O!
What the hell? Dobrze, że nie ma full H P.
Jest! Podaliśmy go! Jest!
Czekaj, idę zobaczyć jeszcze, czy jakichś łupów nam tu nie pochowali gdzieś. To masakra. Grubo było. I to jeszcze pierwszy, <laughs> najłatwiejszy jakiś etap, kurde, ale żeśmy ledwo dali radę.
To było ciężkie. Wreszcie coś normalnego.
Ale dobrze, że boss nie miał zestartowanego H P, bo kiedyś tak graliśmy, to chyba też tak kiedyś było.
No ta walka z bossem była trochę przesadzona.
No tam jakiś skill odpal. Boss.
Cały czas używam
Poziom. Ja mam jedenasty.
jeden.
O kurde, nie mam H P. Eee, pomocy.
Chodź. Podejdź tu do mnie, sennaz.
Bo mamy słabe bronie.
Ja korzystam ze słabej broni i dalej żyję. Mam dobry armor.
Cholera, co za mopki. Ale to było.
Jest!
The necromancer's staff is destroyed.
Haha, udało się. Pokrzyżowaliśmy plany.
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Chyba jakiś, na jakimś etapie żeśmy tego sprzedawcy chyba nie uratowali jeszcze, <laughs> wiesz, takie mam wrażenie. Chyba trzeba się będzie dokształcić gdzieś poza. Pokonany ma było osiemdziesiąt osiem procent. Pociski, które trafiły. Leczenie. Powaleni gracze trzech.
Pokonane moby osiemdziesiąt osiem procent. Czegoś się zabili.
Mhm. Liczba zadanych obrażeń trzydzieści tysięcy. <laughs> Otwiera się skrzyneczka. Poka przecie. Kołczan od ręki. O. Uuu. Jakiś coś zmienimy z ekwipunku, widzę. No to rozbijemy. Też rozbijemy. A co ja mam? Górska zbroja, osiem pancerza. Ponura zbroja. O, aura wampiryzmu. Ty, to dla maga.
Dałem.
Dzięki. Mam jakiś unikatowy łuk. trzynaście. Kołczan nowy mam. To co to jest? Proszek wstrząsowy. Ogłusza pobliskich przeciwników. To chyba nie. Zbroję na szóstce to wywalimy, ale teraz tą zbroję na dziesiątce, co mi dałeś, zbieranie dusz. Moja glewia ma pięć, a ja znalazłem glewię teraz na trzynaście. Wow. Moją unikatową muszę rozbić. Zbroję złodzieja. Chcesz dagery? Na dziesiątce?
Mam daggery.
Ale dziesiątka.
No?
Dziesiąty poziom tego mieczyka. Zobacz, który masz.
No jak się sprawdza poziom jakby? Tylko ja mam na nim upgrade'y już jakby. Dobra, możesz mi dać.
Czekaj. Prędkość mobów. Ojej. Jak to się wychodzi z tego, żeby to tak ładnie zmieniać przy ulepszeniach glewii?
Mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem łuków już mam w ekwipunku.
<laughs> To porozwalaj.
Nie, zostawiam sobie.
Poszukiwacz. Szansa zwiększona sto procent przy poległych yy, przeciwnikach. Naładowany strzał? Co to jest?
Da się coś zmienić? A da się zmienić? Yy, ulepszenie?
Ulepszenie? Nie da się. Jakie, jakie masz ulepszenie, takie...
Mhm. Dagger mam ci dać. Jak się daje dagger?
E, idziesz do pakowacza węglów i dodajesz.
Aha. Dostałeś?
Ale ja go mam.
Aha. No ja się pytam, czy chciałeś, nie? Idę zobaczyć, co tam w luksusach ma. Za pięćset dwadzieścia krótki łuk.
Ale nie wiem, czy
Eh, ale za dwa rzadkie moby pokonaliśmy. Powoli odblokowujemy kolejne sloty u luksusowego. Tylko zwykłego sprzedawcy nie mam. Pamiętam, że tam za siedemdziesiąt czy ileś losowały się skrzynki, pamiętasz? Gdzieś zgubiliśmy tego sklepikarza. No ale co, kochani, nie zapomnijcie zostawić po sobie śladu na kanale. Dziękuję wam za uwagę. Zapraszamy do kolejnych odcinków, nie? Foksiaczek.
ma.
Idziemy jak burza. Bye, bye.
Bye.